Cześć! W dzisiejszym filmie chciałbym Ci opowiedzieć o angielskich homofonach, czyli o słowach, które brzmią tak samo, ale zupełnie inaczej wyglądają. Zapisujemy je w zupełnie inny sposób i oprócz tego słowa te mają zupełnie inne, niezwiązane ze sobą znaczenie. I jak możemy rozpoznać takie słowa? Oczywiście, jeżeli widzimy tekst pisany, możemy po prostu poznać po tym, jak słowo jest napisane. To oczywiste, logiczne. Natomiast w mowie podpowiada nam w takiej sytuacji kontekst, który nam mówi, które słowo jest użyte. W tym filmie przedstawię Ci dziesięć często spotykanych par homofonów. Zaczynamy. Pierwszą farą, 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 faraonem pierwszym. Pierwszą parą jest słowo hair pisane w ten sposób, oznaczające włosy. Na przykład I need to wash my hair before I go out tonight. Muszę umyć włosy, zanim wyjdę dzisiaj wieczorem na miasto. I słowo hare pisane w ten sposób, które oznacza zając. Na przykład the hare ran through the field to escape the fox. Czyli zając przebiegł przez pole, próbując uciec przed lisem. Kolejną parą są słowa peace, pisane w ten sposób, oznaczające pokój. Na przykład the two countries have signed the peace treaty. Dwa państwa podpisały traktat pokojowy. I słowo piece pisane w ten sposób, które oznacza kawałek. Can I take this piece of cake, please? Czy mogę wziąć ten kawałek tortu, ciasta, proszę? Kolejne słowa to słowo new, pisane w ten sposób, czyli nowy. Yesterday I bought a new car. Wczoraj kupiłem nowy samochód. I słowo knew, które jest formą przeszłą od czasownika know, od czasownika wiedzieć, czyli knew oznacza wiedziałem albo wiedziałam. I knew you would come. Wiedziałem, że przyjdziesz. Kolejna para to słowo right, pisane w ten sposób. Słowo to oznacza poprawny, właściwy. Na przykład your answer was right. Twoja odpowiedź była poprawna, właściwa. I słowo write, które oznacza pisać. I write many emails every day at work. Codziennie w pracy piszę wiele maili. Kolejna para to słowo flower, czyli kwiatek. Na przykład I have many beautiful flowers in my garden. Mam wiele pięknych kwiatów w ogródku, w ogrodzie. I słowo flower, oznaczające mąkę. I need some flour to make this bread. Potrzebuję nieco mąki, żeby upiec, żeby zrobić ten chleb. Kolejne słowa to aisle, pisane w ten sposób, oznaczające aleję. Na przykład we will go through the aisle. Pójdziemy przez aleję. I słowo isle, które oznacza tyle co island, czyli wyspa. Na przykład this holiday we are going to visit a tropical island. W te wakacje odwiedzimy tropikalną wyspę. Kolejne słowo to there, jako tam. Look over there. Spójrz, tam. I słowo their, czyli ich. Their dog is extremely aggressive. Ich pies jest ekstremalnie, niezwykle agresywny. Kolejnym przykładem homofonów będą słowa sea, pisane w ten sposób, oznaczające morze. I would like to go at the sea. Chciałbym pojechać nad morze. I słowo see, czyli widzieć. I can see all the colors clearly now. Czyli widzę teraz wszystkie kolory wyraźnie. Następnie mamy słowo night, czyli noc. Na przykład last night there was a heavy snowfall. Zeszłej nocy była śnieżyca. I słowo knight, czyli rycerz. Na przykład the knight in shining armor saved the queen. Czyli rycerz w lśniącej zbroi uratował królewnę. I ostatnia para to słowo sun, czyli słońce. We haven't seen the sun for weeks. There are only clouds. Nie widzieliśmy słońca od tygodni. Są tylko chmury. I słowo son, czyli syn. John has two sons. John ma dwóch synów. Podsumowując, dziesięć par homofonów, czyli przypomnę słów, które brzmią tak samo, ale mają inne znaczenie i zapisujemy je zupełnie inaczej, które wymieniłem w tym filmie, to hair, peace, new, right, flower, aisle, there, sea, night i sun. Postaraj się zapamiętać wszystkie te pary. Daj znać w komentarzu, czy znasz jeszcze jakieś inne homofony. I na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam. Kolejną parą jest... Są. Raz, dwa, trzy działa. Raz, dwa, trzy działa. Działa, działa, działa. Czyli muszę umyć włosy, zanim wyjdę... Wyjdę, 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 no, pobawić się. I co? I jajco.